Witam Państwa bardzo serdecznie. Jak Państwo wiecie, moje <laughs> nazwisko Barbara Gryglewska, jestem emerytowanym nauczycielem historii. Znajdujemy się, proszę Państwa, w Izbie Pamięci Rodziny Maklakiewiczów. Dzisiaj chciałam Państwu przybliżyć święta Bożego Narodzenia, przygotowania do tych świąt i różne etapy święta Bożego Narodzenia, a więc Adwent, a więc Wigilia Święta Bożego Narodzenia i okres kolędy. Proszę Państwa, święta poprzedzał Adwent. To 4 niedziele, wieńce adwentowe w kościele, 4 świece, no i oczywiście msze roratnie, które odbywały się o zmroku w naszym kościele świętego Jana Chrzciciela o godzinie 6. Tak, proszę Państwa, o godzinie 6. Proszę sobie wyobrazić, że grudzień zarówno przed wojną, jak i po wojnie, jak i w latach i 50., 60., 70., 80. czy 90., czy nawet początku lat XXI wieku, te zimy były inne i grudnie były inne, bo śnieżne, wietrzne, ale to nikomu nie przeszkadzało, ponieważ kościoły wtedy zapełniały się wiernymi. Oczywiście msza święta roratnia rozpoczynała się w ciemnym kościele i tak do połowy tylko płonęła świeca roratnia poświęcona Matce Najświętszej i świeca z wieńca adwentowego. Po połowie mszy dopiero rozświecało się światło w kościele. Przypominało to ciemność i oczekiwanie na przyjście Syna Bożego, Pana Jezusa Chrystusa. Adwent, jak powiedziałam, to okres oczekiwania, przygotowania, zarówno duchowego, jak i fizycznego do świąt Bożego Narodzenia. A więc porządki w domu, Porządki również w sumieniu, a więc spowiedź, a więc rekolekcje z tym związane. Jak wyglądało to fizyczne przygotowanie do świąt Bożego Narodzenia? Oczywiście było to związane z zakończeniem prac polowych na wsi. Ludzie sprzątnęli wszystko z pola, a więc zaczynali myśleć o przygotowaniach do świąt Bożego Narodzenia. Plony sprzątnięte, w obejściu porządek, trzeba było przygotować się do świąt. Proszę Państwa, przede wszystkim proszę sobie uświadomić, jak wyglądały nasze domostwa. To była z reguły jedna izba albo pokój i kuchnia. Jeśli chodzi o nasze miasto, tu była największa ciasnota na Mazowszu Zachodnim. Proszę sobie wyobrazić, że według badań na 1 metr kwadratowy przypadało 7 osób. Kiedy przeprowadzałam wywiady z ludźmi, opowiadali o niesamowitej ciasnocie, jaka tu panowała. Ta ciasnota również była i na wsi. Proszę Państwa, więc jak można było przygotować się do świąt Bożego Narodzenia? A więc i wtedy można było i przygotowywano się. A więc porządki w izbach, oczywiście mycie okien, zawieszanie firanek, gdzie nie zawsze były one nawet muślinowe czy robione na szydełku, ale były nieraz i tylko i wyłącznie papierowe, bo i takie domy się zdarzały. Proszę Państwa, a jak przygotowywano również choinkę? Takaż była. Ona pojawiła się dopiero na naszych ziemiach w XIX wieku. Przyszła z Niemiec. Pierwsze choinki stroili mieszczanie warszawscy. A jak było z choinkami na wsi? Choinkę bardzo często zastępował snop żyta, przynoszony do izby i również przyozdabiany słodyczami, opłatkami, pierniczkami, gdyż takie były. Albo podwłaźniczki, które wieszano pod sufitem, To były gałązki sosny, świerku lub czegoś zielonego, również ozdabiane słodyczami, łańcuchami, ozdobami z papieru. Proszę Państwa, przychodziła Wigilia. Wigilia była wydarzeniem niesamowitym. Wigilia była wstępem do świąt Bożego Narodzenia. Do niej trzeba było się przygotować. Jak już wcześniej powiedziałam, trzeba było przygotować się i fizycznie, i duchowo. Jak one wyglądały? Wigilie wyglądały różnie, w zależności od zamożności, w zależności od mieszkania, jakie się posiadało. Powiedziałam, że była ciasnota i tak, a dzieci w domach było dużo. To nie przeszkadzało, proszę Państwa, żeby ludzie cieszyli się z nadchodzących świąt i z Wigilii. Cieszyły się bardzo dzieci. Sama pamiętam, jakie to było piękne oczekiwanie. A z wywiadów wiem, że również i przed wojną ludzie przygotowywali się bardzo sumiennie do tych świąt. Mimo ciasnoty, mimo biedy, mimo różnych przeszkód, te choinki i te przygotowania również istniały. Nie przeszkodziła również i wojna. Proszę Państwa, jak przygotowywano mieszkania? Oczywiście porządek. I choinka też była. Choinka była też już przed wojną. Wieszano w niektórych domach ją u sufitu. Przyozdabiano przede wszystkim ozdobami wykonanymi przez dzieci, a więc były to łańcuchy, które robiono z bibuły, a łączono je słomkami przynoszonymi ze zbóż. Symbolizowały jedność, miłość, zgodę. Były również różne ozdoby robione z bibuły, a więc jeże, jabłka robione z papieru, włos anielski.
Oczywiście wieszano jabłka, orzechy, które były symbolem bogactwa, były symbolem oczywiście szczęścia. Jak powiedziałam, w bogatszych domach były choinki bogatsze. Proszę sobie uświadomić, że na ziemi mszczonowskiej zamieszkiwała przed wojną drobna szlachta, która również w swoich domach choinki stroiła i były to choinki bogatsze, ponieważ dysponowano większą ilością miejsca. Wigilie były różne i stoły były różnie zastawione w zależności od tego, jaka była zasobność portfela. Ale jedno było bardzo ważne, że Wigilia była postna. Od rana musieli ludzie zachowywać się bardzo cicho, bardzo grzecznie. Szczególnie dotyczyło to dzieci, ponieważ mówiono, że jaka Wigilia, taki cały rok. Tutaj mieszały się zarówno zwyczaje chrześcijańskie ze zwyczajami pogańskimi. Wiele chrześcijaństwo również przejęło ze zwyczajów pogańskich, choćby takie przesądy, jak wcześniej mówiłam. Wieczerza wigilijna rozpoczynała się od pojawienia się na niebie pierwszej gwiazdki. Miało to symbolizować gwiazdę betlejemską, która prowadziła trzech króli do żłobu pańskiego. A więc przejdźmy, co znajdowało się na stole wigilijnym. Oczywiście z reguły obowiązywało 12 potraw, ale proszę nie wierzyć, że nie w każdym domu te 12 potraw się znajdowało. Ograniczano się bardzo często tylko do 7 potraw, a więc musiał królować przede wszystkim barszcz, czy czerwony, czy biały. Oczywiście były pierogi z grzybami i z kapustą. Oczywiście do tych pierogów dodawano olej, który był tłoczony w takich olejarniach.
W różnych, które znajdowały się na terenie naszej ziemi mszczonowskiej. On ma taki brązowy kolor, troszkę jest inny od naszego oczyszczonego oleju, ale bardzo smaczny, jeszcze do tej pory używany. Oczywiście, proszę Państwa, była kapusta. Kapusta z grochem, też z olejem, bo wszystko musiało być postne. Oczywiście był też kompot z suszu i do tego kluski z kompotem. Była również kluski z makiem. Proszę Państwa, te kluski z makiem ja również pamiętam. Ucierano ich w specjalnych makutrach. Nie było te robotów kuchennych, które teraz posiadamy. To była taka gliniana miska z pałką i się tarło. Dodawano się tam jeszcze miód. Kto miał oczywiście orzechy, ucierano różne rzeczy, można było dołożyć, kto był posiadaczem różnych bakali. Ale z reguły był to miód, ewentualnie cukier i ucierano to i puszczał mak, taki sparzony mak, takie mleko i było to bardzo smaczne. Dodawano to do klusek i spożywano. Oczywiście były śledzie. Przed wojną, jak Państwo wiecie, było tutaj bardzo dużo ludności żydowskiej, która sprzedawała nawet na ulicach, wystawiała beczki ze śledziami. Takie smaczne, jak mówiła moja babcia, były śledzie uliki, które właśnie jedzono nie tylko, ale szczególnie znajdował się na stole wigilijnym. Oczywiście śledzie były również w cieście, śledzie były w śmietanie, te śledzie pod różnymi postaciami były. Również była ryba, łowiono je w stawie, w stawach było bardzo dużo, więc ryby się znajdowały również na stole. Stół przykryty białym obrusem, pod obrusem sianko. I oczywiście, proszę Państwa, na stole opłatek. Opłatek przywożony jeszcze przed Wigilią przez organistę. Proszę Państwa, przybycie organisty było wielkim wydarzeniem w każdym domu. Ja jako dziecko pamiętam jeszcze Jana Nepomucena Maklakiewicza, w którego domu się znajdujemy, który przyjeżdżał również Do nas, do domu na Grabce Józefpolskie, ale również rozwoził po wszystkich wsiach naszej parafii mszczonowskiej i naszego miasta. Był to bardzo wesoły pan, bardzo dowcipny, pamiętam, z sumiastym wąsem, przyjeżdżał wozem, ponieważ nie wszyscy dysponowali pieniędzmi, a więc dawano różne dobra, które przyjmował, owszem, i pieniążki też, ale pan organista Maklakiewicz miał dużo dzieci, które kształcił i oczywiście wszystko mu się przydawało, było mu potrzebne. Wizyta organisty była wielkim przeżyciem dla domowników. Był witany z ogromną estymą, bardzo gościnnie i dawał opłatek. Jeden opłatek koloru różowego przeznaczony był dla zwierząt. Jak się odbywało łamanie opłatkiem? Oczywiście zawsze brał opłatek do ręki ojciec, który był głową domu. Poprzedzała to modlitwa, pamiętam, modliliśmy się, oczywiście czytano również fragment Pisma Świętego, który obrazował narodzenie Pana Jezusa. Wtedy tata przechodził do mamy, łamał się opłatkiem i wszyscy później oczywiście łamali się po kolei opłatkiem, życząc sobie wszystkiego najlepszego, a przede wszystkim obyśmy dożyli następnego roku i następnej Wigilii. Wszyscy potem zasiadali do kolacji wigilijnej. Proszę Państwa, przy stole wigilijnej nie można było rozmawiać, trzeba było zachowywać się godnie. Od stołu wigilijnego wolno było odejść tylko pani domu, a więc mamie, jeśli ona była. Dzieci zachowywały się bezszmerowo. W ogóle wychowanie <clears throat> przed wojną i po wojnie odbywało się bezszmerowo. Dzieci musiały się zachowywać godnie, a szczególnie w obecności rodziców. Zjadano z powagą, cicho, bo wierzono, że wśród ludzi, wśród domowników znajdują się Być może duchy zmarłych ludzi. Pozostawiano zawsze wolne miejsce przy stole. Oczywiście było to potem związane z tym, że może przyjdzie jakiś zabłąkany wędrowiec, którego trzeba przyjąć i pouczęstować. Wcześniej wiązano to z wierzeniami jeszcze pogańskimi, że być może dusze zmarłych, duchy przychodzą tutaj, oczywiście zmarłych domowników wcześniejszych. Gdy zjedzono kolację, pamiętam jeszcze ze swojego domu, że tata odchodził zwyczajem dawnym, szedł do zwierząt, jakby niesiono opłatek ten czerwony do zwierząt i dawano zwierzętom. Taka tradycja była zachowana na wsi, oczywiście i w Mszczonowie, bo proszę sobie wyobrazić, że przed wojną również mieszkańcy Mszczonowa posiadali ziemię, posiadali zwierzęta i ten zwyczaj również istniał i w Mszczonowie. Kiedy zjedzono kolację, wtedy zaczęły się śpiewy kolęd. To było piękny obyczaj, proszę Państwa. U nas w domu też śpiewano, ponieważ mój tata śpiewał, a więc śpiewaliśmy kolędy. Po zakończonej kolacji, oczywiście, która była pod każdym względem postna, nie było do pomyślenia, żeby jakieś mięsne potrawy były na stole wigilijnym, choć obecnie nie ma zakazu, tylko jest raczej tradycja, że te potrawy mają być postne. Wtedy był to zakaz jedzenia niepostnych potraw na Wigilię. Chciałam Państwu jeszcze powiedzieć, jak przygotowywano ubranie, jak przygotowywano się zewnętrznie do Wigilii. Każdy z domowników przyodziewał się jak tylko mógł odświętnie, łącznie z dziećmi. Chciano godnie zaprezentować się przy stole. Przecież Wigilia to czas oczekiwania przyjścia Pana Jezusa. Przygotowywano się do przyjścia przez cały Adwent i również Wigilia była tego ukoronowaniem. Oczywiście, jak wcześniej powiedziałam, po skończonej kolacji zaczynano śpiewać kolędy. Obecnie pod choinką znajduje się masa prezentów. Wtedy, jak wspominają Moi rozmówcy, oczywiście i ja sama, tych prezentów nie było tak dużo albo ich w ogóle nie było. Dzieci z reguły obdarowywano orzechami, ciastkami, ale nie prezentami. Choć ja pamiętam, że w moim domu ktoś jakiś prezent maleńki dostawał. Ja pamiętam, od swojej mamy chrzestnej dostałam, pamiętam, czapkę z pomponem, pomarańcza, książkę, bo bardzo lubiłam czytać książki oraz już wykwintnym prezentem było dostanie wedlowskiej czekolady, to pamiętam również. Ale prezentów jako takich, to żeby każdy z domowników dostawał, nie było w tradycji. One pojawiły się później. Było to na pewno związane ze wzrostem zamożności i przewartościowania pewnych rzeczy związanych z Wigilią i świętami. Proszę Państwa, powiedziałam, że była to tak ważna chwila, która jednoczyła, która wychowywała dzieci, która pokazywała, co jest ważne w życiu, że pod każdym względem do Wigilii wszyscy domownicy się przygotowywali. Oczywiście śpiewano kolędy. W niektórych domach była umiejętność grania na różnych instrumentach, włączano się również do przygrywania i grania. U mnie w domu umiał grać na instrumencie mój szwagier, czy później grał mój syn. Pamiętam, na keyboardzie był taki mały i grał kolendy. To w różnych domach, w zależności od umiejętnościach, gdy ktoś posiadał umiejętności, to oczywiście było to również wykonywano. Ale śpiewano te kolendy. Przykro, że teraz nie śpiewa się. Może w niektórych domach się śpiewa, ale ta tradycja powoli zanika. Wtedy było to obligatoryjne, że kolendy śpiewano. Oczywiście na dworze było dość zimno, bo zimy były, proszę Państwa, nie takie jak obecnie. Śnieg bardzo często zacinał w okna i oczywiście śpiewały się kolendy. Ja chcę powiedzieć, proszę Państwa, jeszcze o jednej rzeczy, o choinkach, które były pod sufitem u niektórych w domach, a niektórych stały w pokoju. U mnie stała w pokoju. Ale była jeszcze jedna sprawa, że te choinki były przyozdabiane świeczkami w takich lichtarzykach.
Proszę Państwa, one powodowały wiele niebezpieczeństw, ponieważ paląca świeczka bardzo często powodowała zapalenie się choinki, bo jak powiedziałam wcześniej, na choince były łańcuchy papierowe, ozdoby papierowe, oczywiście włos anielski. On powodował czasami spłonienie, że choinka spłonęła, a bardzo często był i pożar domu. Szczęśliwie, że teraz już mamy elektryczność i mamy inne ozdoby oświetlające choinkę. Ale takie wydarzenia również pamiętam i takie wydarzenia opowiadali mi moi rozmówcy. Proszę Państwa, po skończonej kolacji, jak powiedziałam, śpiewano kolendy, odwiedzano zwierzęta, oczywiście wszyscy szykowali się na pasterkę. Nie było, proszę Państwa, w ogóle nie było to możliwe, żeby nie iść na pasterkę. Pasterka była czymś wyjątkowym. Nawet mówiło się, że niektórzy ludzie odwiedzają kościół dwa razy w roku, to znaczy raz na pasterkę, a drugi raz na rezurekcję. I tak rzeczywiście było. Proszę Państwa, ja pamiętam jako dziecko, chciało mi się spać, ale na pasterkę trzeba było iść. I ja pamiętam te śnieżne zimy, jak szliśmy z Grabców na pasterkę do kościoła świętego Jana, jak skrzypiał mróz pod nogami, jak zacinał, proszę Państwa, śnieg w oczy. I szliśmy. To było coś pięknego. Jak przyjeżdżali ludzie saniami, jak przykrywano konie derkami, jak szli ludzie z Mszczonowa, nie tylko z okolicznych wsi, ale i z Mszczonowa. Wszyscy. Kościół był pełen, proszę Państwa, rozświetlony, piękny i rozdrgany melodią. Proszę Państwa, kiedy wszedł ksiądz do ołtarza i na chórze zagrano kolendę Bóg się rodzi i ludzie zaczęli śpiewać, to kościół w posadach drżał. Takie właśnie wspomnienia mi zostały z pamięci z dzieciństwa.
To było bardzo ważne. Ważne, jak powiedziałam, nie były ważne prezenty, nie było ważne, czy ta choinka jest bogata, czy pod choinką są prezenty, bo ich nie było. W niektórych domach one były, w niektórych domach były i choinki bogatsze, w niektórych domach były piękniej zastawione stoły, na piękniejszych obrusach, na piękniejszych zastawach. Ale ważne, że w czasie Wigilii ludzie byli razem, że w czasie Wigilii były ważniejsze różne inne wartości, wartości duchowe, a nie tylko konsumpcja. Proszę Państwa, nie było wtedy reklam, nie zaczynały się święta w listopadzie, ale one zaczynały się od Adwentu i nikt nie reklamował, że trzeba kupić to czy tamto. Ludzie wiedzieli, że nadchodzą święta.